dziesięć największych mitów o budowaniu masy mięśniowej. Numer jeden. Nie trzeba trenować, wystarczy dużo jeść. Albo przynajmniej można trenować nieoptymalnie. Otóż do zbudowania masy mięśniowej nie wystarczy tylko napychanie się jedzeniem, jakieś tam pilnowanie białka cały dzień, ale również optymalny proces treningowy, który wymusza pewnego rodzaju stres. Z tego stresu się regenerujemy i w momencie, w procesie adaptacji budujemy większe mięśnie. Jeżeli nie ma tego procesu treningu, jeżeli jest on zbyt lekki albo jest przeprowadzony w zły sposób, to po prostu nie dostarczasz organizmowi żadnego bodźca do tego, żeby nadbudowywał kosztowną energetycznie i niepotrzebną tkankę. I tutaj chodzi nie tylko o to, żeby mięśnie zmęczyć, ale żeby również je zmęczyć pod wystarczająco dużym ciężarem. Jeżeli przykładowo biegniemy jakiś tam maraton, robimy te kilkadziesiąt tysięcy kroków, no to w tym momencie oczywiście bardzo mocno męczymy nasze ciało, mamy następnego dnia jakieś tam wielkie zakwasy, ale to nie jest wystarczający bodziec do budowy masy mięśniowej, ponieważ ten ciężar jest za mały. No i tutaj zarówno możemy skorzystać z zalet dużego ciężaru, przykładowo pakujemy na ławeczkę jakieś tam trzy czy pięć powtórzeń, ten ciężar rusza się bardzo powoli, bo jest bardzo ciężki. I tak samo możemy skorzystać również z wyższej ilości powtórzeń, na przykład tych powiedzmy dziesięciu, dwudziestu, trzydziestu, gdzie również pod koniec serii ciężar porusza się bardzo powoli, w przeciwieństwie do zarówno dyscyplin dynamicznych typu różnego rodzaju sprinty, bieganie, gdzie po prostu nie jesteśmy w stanie wystarczająco przemęczyć mięśni, ponieważ ruch jest zbyt szybki, i również w przeciwieństwie do dyscyplin typu bieganie długodystansowe czy jakieś tam sztuki walki, gdzie również te skurcze mogą nie być wystarczająco ciężkie dlatego, żeby wywołać jakiekolwiek adaptacje. Oczywiście można zbudować pewien poziom masy mięśniowej, jakiś tam, oczywiście on będzie y, zależał od naszej genetyki, który możemy na przykład zbudować tylko i wyłącznie z pracy fizycznej, z jakiejś tam aktywności, z biegania, często łydki się dobrze buduje od biegania, y, różnego rodzaju na przykład barki od sztuk walki i tak dalej, ale jest pewien próg, którego nie możemy przekroczyć bez treningu oporowego na siłowni. Numer dwa. Wystarczy dużo trenować, a nie trzeba dużo jeść. Oczywiście możesz wylewać litry potu, krew, łez na treningu, ale nie zobrazuje się to w żaden sposób większymi mięśniami, jeżeli nie będziesz jadł wystarczająco dużo. I tutaj mamy ten problem w przypadku dys- zawodników dyscyplin sportów siłowych, jak na przykład trójbój czy dwubój. Nawet niezależnie od, od tego, ile godzin oni trenują, jeżeli chcą się zmieścić w określonej kategorii wagowej, bo mają tam lepsze szanse na lepszy rezultat, nie są w stanie oczywiście przybrać masy mięśniowej, jeżeli jedzą za mało. Czyli musimy pamiętać, że rzeczami niezbędnymi są po pierwsze nadwyżka kaloryczna, po drugie optymalna ilość białka. I tutaj przede wszystkim ta nadwyżka kaloryczna nie musi być z kosmosu, bo proces budowania masy nie jest aż tak kosztowny energetycznie, wystarczy mała nadwyżka, tam powiedzmy sto, dwieście, trzysta, pięćset kalorii. Nie da się tego wyliczyć dokładnie, ale można tylko celować na oko. I oczywiście optymalny poziom białka, czyli pi razy drzwi od półtorej do dwóch gramów masy ciała dla większości osób. Jeżeli jemy zbyt dużo białka, powiedzmy cztery gramy na kilogram masy ciała, bo myślimy, że białko to jest jakiś legendarny steryd na masę, to oczywiście nie da nam to lepszych efektów, może dać gorsze efekty, bo będziemy mieli za mało energii. No i właśnie trzecim mitem jest to nadmierne przywiązanie do białka, czyli białko przed treningiem, białko po treningu, na śniadanie, jakiś tam twaróg, na kolację coś tam tuńczyk. W konsekwencji się okazuje, że tego białka jest tam więcej niż po prostu potrzeba. Jeżeli bierzesz mniej niż te powiedzmy półtorej gram na kilogram masy ciała, to faktycznie może być za mała ilość. Natomiast jeżeli jesteś gdzieś w tym złotym przedziale, czyli powiedzmy od półtorej do dwa z hakiem grama na kilogram masy ciała, to jest git. Natomiast każda kolejna ilość białka prawdopodobnie odciąga cię od tego celu, ponieważ przyjmując więcej białka, musisz dostarczyć mniej węglowodanów i tłuszczów, które są potrzebne i w tym momencie robisz sam sobie krzywdę. Czwartym mitem jest nadmierne przywiązanie do suplementów. Tak jak już mówiłem o tym białku w prochu, oczywiście białko nie jest magicznym suplementem na masę, a jest składnikiem, które można, który można wyciągnąć z diety. Także niezależnie czy weźmiesz białko w prochu, które jest oczywiście wygodne, czy weźmiesz na przykład twaróg, kurczak, yy, jakiś tam, nie wiem, tofu, rybę, to dalej jest to samo białko. Natomiast w kwestii innych supli, które można kupić na masę, to jedynym suplem, który faktycznie działa, jego działanie jest potwierdzone naukowo, jest kreatyna. Inne różnego rodzaju suplementy jak B C A A, leucyna, H M B, glutamina, wszystkie możliwe rzeczy dostarczamy i tak z jedzenia. Czyli jeżeli byś głodował, nie jadł nic przez cały dzień, to lepiej brać taki suplement niż głodować, tak? Bo dostarczasz pewnego rodzaju energii, dostarczasz troszkę aminokwasów kontra dostarczanie zera. Natomiast jeżeli dbasz o zbilansowaną dietę, dbasz o wystarczającą ilość białka, to nie ma szans, żeby jakiekolwiek inne suplementy przyniosły jakieś namacalne efekty, poza suplami prozdrowotnymi, które oczywiście no, nie są, nie mają działania wymiernego, jeżeli chodzi o budowanie masy. Tak jak na przykład witamina D, odsyłam do filmu z Damianem Parolem. Piąty mit to być może spotkaliście się z takimi tabelkami, że jeżeli mocno przeciążysz mięsień, to on będzie tam odpoczywał pięć, siedem dni, milion dni. No i to są właśnie te takie stare poglądy kulturystyczne. Później przez parę lat rozwoju idziemy bardziej w kierunku tego, że mięśnie można trenować nieco częściej niż po prostu raz na tydzień. Skąd to wynika? Stąd, że po treningu mamy przez jakiś czas podwyższoną syntezę białek mięśniowych. I u osób początkujących tam powiedzmy może to wynosić dwa trzy dni, a później klops, czyli nic nie robisz. Czyli w poniedziałek zmęczyłeś, zniszczyłeś klatę, wtorek, środa, tam powiedzmy czwartek ona sobie rośnie, przez kolejne kilka dni nic się z nią nie dzieje. Mógłbyś wykonać kolejną jednostkę treningową, osiągnąć lepsze efekty szybciej. Czyli dla zobrazowania, jeżeli ćwiczysz klatkę raz w tygodniu, to ona ci rośnie powiedzmy pół roku na rok. Natomiast jeżeli byś robił klatkę powiedzmy raz na pięć dni, raz na cztery dni, raz na trzy dni, w skrajnych przypadkach raz na dwa dni na przykład, codziennie raczej nikt nie robi, no to w tym momencie jesteś w stanie mm, mieć więcej impulsów, ale mniejszych. Oczywiście lepiej mieć dwa mniejsze impulsy tej syntezy protein niż jeden większy impuls, który i tak summa summarum jest troszkę mniejszy. Oczywiście osoby, które przyjmują doping, mają cały czas podwyższoną syntezę protein, dlatego osoby ćwiczące na splitach to najczęściej kulturyści właśnie na sterydach. I którzy często nieświadomie, często świadomie proponują te same zabiegi, te same metody treningowe osobom, które są czyste i które nie osiągają takich fajnych efektów. Mit numer sześć. Trzeba wyizolować każdą partię, jakie tylko mamy. Tutaj typ tył barku, półścięgnisty, półbłoniasty, trójgłowy ramienia, trójgłowy łydki. Wszystko musimy izolować. I to najczęściej yy, widzimy u osób początkujących, które chcą osiągnąć rezultaty jak najszybciej, przychodzą, izolują jakieś tam dwukilowe hantelki na nadgarstek i to nic nie daje. Dlaczego? Ponieważ no, większość partii ćwiczymy w ćwiczeniach złożonych. Jeżeli mamy, dajmy na to, przysiad czy martwy ciąg, to tam również ćwiczymy te przedramiona, ćwiczymy kaptury, ćwiczymy plecy, ćwiczymy brzuch, ćwiczymy trochę barki, ćwiczymy całe nogi. Wszystko w jednym. Bardzo duży ciężar oznacza bardzo duże efekty, ponieważ no, duży ciężar, nałożony bardzo duży czynnik stresujący wymusza na naszym organizmie adaptację. Natomiast bardzo mały ciężar nie jest aż tak dużym czynnikiem stresującym i on nie wymusza tych adaptacji. I większość osób początkujących nie musi wcale izolować nadgarstka przedramienia, nie musi izolować karku, nie musi izolować kapturów, bo te wszystkie mięśnie ćwiczą w złożonych ćwiczeniach. Natomiast jeżeli nadmiernie przejmują się wyizolowaniem każdej partii, to po pierwsze nie przywiązują się do złożonych ćwiczeń, gdzie nie progresują, a brak progresu, brak zbudowania siły powoduje to, że nie obciążają mięśni bardziej, oraz po prostu no, nadmiernie się koncentrują na takim, powiedzmy, pajacowaniu, czyli muszę przyizolować to, tamto, tamto, siamto i się okazuje, że trening trwa trzy godziny, albo że pomiędzy seriami mają na przykład dziesięć sekund przerwy, bo wszystko, wszystkiego muszą dotknąć. To jest tak zwany efekt początkującego, że oczywiście jeżeli ktoś jest nakręcony na trening, na robienie czegoś nowego, chce osiągać efekty jak najszybciej, ale to wcale nie wygląda tak. Jeżeli zerkniecie na większość dobrych planów dla początkujących, to bardzo rzadko na jednej jednostce treningowej jest więcej niż powiedzmy sześć do siedmiu ćwiczeń. A jeżeli się zastanowisz, jeżeli byś chciał mieć jedno ćwiczenie na biceps, jedno na triceps, jedno na klatę, jedno na plecy, jedno na kaptury, jedno na przedramię, jedno na czwórki, jedno na dwójki, jedno na łydki, coś tam to się robi zaraz powyżej dziesięciu ćwiczeń. I to właśnie w ten sposób nie wygląda. Lepiej zrobić mniej ćwiczeń złożonych plus kilka izolacji, niż przywiązywać się nadmiernie do izolacji. Mit numer siedem. Mięśnie rosną na treningu i potrzebujemy olbrzymiej pompy, nie? Że robimy ten biceps i krzyczymy do niego rośnij, rośnij, rośnij. No to nie działa w ten sposób. Właśnie musimy wykonać wystarczająco dużą objętość, ale oczywiście nie za dużą. Jeżeli wykonamy nadmierną objętość, to mięsień dostanie za duży stres i wcale nie urośnie. I również celem dobrego treningu nie powinna być wcale pompa, a po prostu, oczywiście pompa wskazuje na to, że pracujemy tymi mięśniami i tak dalej, ale bardzo często wywołanie pompy jest bardzo proste. Wykona-, wystarczy wykonać bardzo dużo powtórzeń, bardzo krótkie przerwy. Ale to wcale nie oznacza, że taki trening jest lepszy niż trening na mniejszą ilość powtórzeń, na przykład pięć, oraz z dłuższymi przerwami, na przykład dwie trzy minuty. Pompa wcale nie oznacza lepszych efektów. Oznacza tylko i wyłącznie to, że pracowałeś na dosyć dużej gęstości, czyli zrobiłeś dużo powtórzeń, krótkie przerwy i tak dalej. Ósma kwestia to magiczny przedział powtórzeń na masę. Wszyscy znamy takie coś, że do siedmiu, czy tam do ośmiu, czy do sześciu powtórzeń to jest siła, później osiem, dwanaście to jest magiczna masa, a więcej to jest rzeźba. Oczywiście przedział powtórzeń nie ma większego znaczenia, o ile nie jest zbyt mały, ponieważ jeżeli robimy cały czas jedno powtórzenie, no to ten ciężar po prostu jest za duży, praca jest za mała, żeby wywołać jakieś efekty.
I również jeżeli ciężar jest zbyt mały, wykonujemy na przykład czterdzieści tysięcy powtórzeń biegnąc maraton, to ten ciężar jest za mały, by wywołać jakiekolwiek efekty. Dlatego niezależnie czy robisz na przykład pięć powtórzeń, czy dziesięć, czy dwadzieścia, powinieneś osiągnąć w miarę podobne efekty. Natomiast na złożonych ćwiczeniach typu przysiad lepiej sprawdzają się niskie powtórzenia, ponieważ nie zdążysz się tak zmęczyć. No przysiad na dwadzieścia pięć powtórzeń jest naprawdę bardzo ciężki, jeżeli miałbyś wykonać to w czterech seriach, a z kolei ćwiczenia izolowane nie nadają się na małą ilość powtórzeń, bo możesz sobie coś uszkodzić, ta praca również jest mała. Dlatego na wznosy w bok czy biceps nigdy nie schodzimy poniżej powiedzmy siedmiu ośmiu powtórzeń. Kolejna, dziewiąta kwestia jest to właśnie ćwiczenie jak trójboista, czyli nie powinieneś trenować jak trójboista, ponieważ ktoś, kto trenuje jak trójboista czy dwuboista, jego celem jest budowa siły. Budowa siły jest rzeczą zupełnie niezależną od procesu budowy masy mięśniowej. One się łączą, ale są różnymi celami. Jeżeli twoim jedynym celem jest budowa siły, trenujesz na niskich powtórzeniach, to być może twoja praca do tej budowy mięśni jest po prostu za mała. Nie wykonujesz wystarczająco dużej objętości, nie męczysz mięśni wystarczająco mocno, a przeciążasz tylko układ nerwowy. Czyli jeżeli twoim celem jest budowa masy, to zamiast robić trzy razy trzy na martwym ciągu, lepiej ci zrobić, dajmy na to, trzy razy osiem. I tutaj właśnie wychodzi na to, że ten przedział powtórzeń czasami może mieć znaczenie. Tak samo w przypadku półruchów, ćwierć ruchów. O ile na przykład jakieś tam rack pulle na trzy powtórzenia są świetną metodą, żeby przeładować martwy ciąg, poczuć jakiś tam olbrzymi ciężar, to tyle jeżeli chodzi o ma-, mały, mały zakres ruchu, małą ilość powtórzeń, to w kwestii budowy masy mięśniowej nie będą one optymalne. I dziesiąta, ostatnia kwestia jest to po prostu cierpliwość. Ludzie spodziewają się, że za miesiąc czy za trzy miesiące będą wyglądali jak kulturysta, a prawda jest taka, że w przeciągu miesiąca jesteś w stanie realnie zbudować powiedzmy kilogram, półtorej kilograma masy mięśniowej i to i tak, jeżeli, jeżeli masz farta, i to tylko i wyłącznie przez powiedzmy pierwszy rok czy dwa lata stażu. Przez pierwszy rok pi razy drzwi jesteś w stanie zrobić powiedzmy dziesięć piętnaście kilo mięśni i w każdym kolejnym roku ta liczba spada dwukrotnie. Czyli w przeciągu trzech lat od tren-, od rozpoczęcia trenowania możesz oczywiście zbudować, dajmy na to piętnaście, dwadzieścia, dwadzieścia parę kilogramów masy mięśniowej. Oczywiście być może trochę tłuszczu, jeżeli w tym czasie nie robisz żadnej redukcji, ale nie możesz tego procesu pośpieszać, ponieważ no jeżeli wyobrazisz sobie, że yy, co, co miesiąc budowałbyś dziesięć kilo masy, czy pięć kilo masy, czy nawet malutkie dwa kilo masy, no to w przeciągu roku by ci dodawało na przykład dwadzieścia cztery czy pięćdziesiąt kilo masy. To jest po prostu niewiarygodne. To jest tak samo w przypadku progresu siłowego. Nie możesz się spodziewać, że do końca życia będziesz dodawał co trening dwa i pół kilo, czy nawet co miesiąc dwa i pół kilo, bo jeżeli byś to sobie obliczył, to za dziesięć lat byłbyś królem świata, naj-, najlepszym trójboistą na świecie. To samo w przypadku budowania masy mięśniowej. Cierpliwość jest to słowo klucz. No i oczywiście sprawa wygląda tak, że jeżeli wejdziesz na zbyt dużą nadwyżkę kaloryczną, to po prostu będziesz odkładał bardzo dużo tłuszczu. Czyli powiedzmy niewielka nadwyżka kaloryczna, dajmy na to trzysta, da ci tyle masy mięśniowej, tyle tłuszczu. Natomiast olbrzymia nadwyżka kaloryczna, dajmy na to tysiąc kalorii, da ci troszkę więcej masy mięśniowej, a jednocześnie tyle, tyle tłuszczu. Dlatego to nie jest do końca opłacalne. Lepiej mieć mniejszą nadwyżkę, budować powoli, jednocześnie nabierać mniej tłuszczu, niż jeść jak świnia pięć tysięcy, sześć tysięcy kalorii. To by było tyle na dzisiaj. Dzięki za uwagę. Łapa w górę, jeśli się podobało. Wbijajcie na szkolenia z przysiadu i martwego ciągu. Zapraszam również na, do e-booka Słabe ogniwa w trójboju, gdzie poruszam wszelkiego rodzaju zagadnienia o budowie siły. Dzięki za uwagę. Na razie.
This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with mad visions. I'm talking mad visions. This, that, shit better get lit when I give you that fire, light up with.